Witam wszystkich fanów kopanej piłki komputerowej przed odbiornikami. Moi drodzy, dzisiaj przed wami pierwsza część eventu Black Friday. Generalnie podzieliłem sobie te filmy z tego eventu na części, ponieważ pieniądze i dropy, które tam trafiłem, potrzebują po prostu oddzielnych filmów. Naprawdę będzie grubo, także przez najbliższe kilka dni, myślę, że przez 3 albo 4 będziecie dostawać takie filmy, że naprawdę myślę, że to nawet nie jest eufemizm, że wydaje mi się, że powinniście ten kanał zasubskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się podoba to daily, ponieważ mi się strasznie podoba i straszną zajawę złapałem, że aż nawet sam filmy montuję. Prawdę widzowie, do tego to doszło, że nawet ja sobie sam filmy montuję, bo mam taką zajawę na FIFA, serio! Także oglądajcie, subskrybujcie, będzie mi bardzo miło. No i co, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, generalnie 11 paczek sobie nafarmiłem przed eventem. Oho, jest dźwięk jakiś. I to jest Anglia, napastnik, Harry Kane, nie.
Kane. Nie.
Vardy. Dobra, no ale pierwszy walkout dzisiaj. O, jeszcze ten inform jakiś. Uwaga, jest walkout. Brazylia, Neymar? Nie, SPD. Casemiro. No powiem tak, potężne SBC będzie robione. Co tu jeszcze mamy? Stones, Artura, Sule. Ile tu jest kart? No i moi drodzy, dwie paczki Team of the Week i potem mega paczka. Czy w Team of the Week są teraz te wszystkie piłkarze, Bartek, ci najlepsi?
Powinni być.
Powinni być. Francja, PP, 8-1 Favire. No 8-1, więc niby spoko, no ale jak zobaczyłem Francję, to co, o czym innym pomyślałem. <laughs> Dobra, i uwaga, kolejny piłkarz to ty wy. I będzie to... O, świeci się, jest wystrzał od razu. Niemcy, bramkarz,
Gorecka. Nie, to Neuer?
Trap, Trap.
To 8-6 chyba trap, nie?
Tak, 8-6, tylko jest jeden problem.
To spoko. Masz już takiego.
Ja mam tego trapa, ale muszę szybko go do SBC włożyć. Robimy szybkie SBC, żeby nie zmarnował się 8-6 tego. Tylko na kogo? No bo nic innego nie zrobię stąd, a nic innego też mi nie jest za bardzo potrzebne. To zaczniemy robić po prostu SBC Roberto Carlosa. Rip z trapem, 8-6 to Roberto Carlosa zrobiona, więc będziemy sobie, myślę, powoli po prostu strugać, aż uzbieramy na tego Roberto Carlosa. Bo też nie ma co na pałę tego robić, bo to jest po prostu zbyt drogie. Dobra, kolejne paczka specjalnych piłkarzy Elektrum, tylko sobie trapa odbierzmy, tym razem już możemy go sobie tutaj wziąć. On się na pewno do SBC jakiegoś przyda. Ty, Anglia, SO, Mings. No i ostatnia mega paka przed openingiem. <laughs> I uwaga, uwaga. Jest na pewno dźwięk, jest na pewno inform, ale... Inform, ważne transfery, co to jest?
No to są te nowe karty właśnie.
Uuu, to dostałem ważne transfery Carlson, 8-3, lewy skrzydłowy, 9-1 tempa. Ulala.
Może być coś warty, o ile jest wymienna paczka.
Paczka jest na 100% wymienna. Jest warty 90 koła teraz! Nie, dobra, 50, 50, dobra, no sprzedaję póki coś jest warty.
Sprzedawaj póki ten.
On będzie na pewno tańszy.
Powiem ci, że dostałeś najsłabszą z możliwych kart tych transferów.
O! Kto by się spodziewał? A jakie tam jeszcze są? Możesz zaspoilerować?
Kramaric 8-6, Witsel 8-7, Jimenez 8-6, Edwards 8-4, Diego Carlos 8-5, Skriniar 8-8, Atal 8-5, De Bruyne 9-3, Ben Yedder 8-7 i Renato Sanches 8-4.
No czyli gra rucha mnie w dupę, no ale dobra, mamy 40 paczek do otworzenia jeszcze.
Kurwa, ten Ben Yedder kosztuje 900 koła.
Tego Ben Yeddera to ja chcę w składzie, nie?
Ma 5 tempa więcej, 8 strzelania więcej, 5 podań więcej, 3 driblingu więcej, 2 defa i 4 fizyczności.
Jezu! No turbo szef, dobra, Ben Yedder, to jest cel widzowie na ten opening. Ty, ten Zapata to chyba na równo z Moratą leci, jeżeli chodzi o częstotliwość pojawiania się, mam wrażenie. Lecimy dalej, jest jakaś paczka, jest Hiszpan, jest napastnik, jest Morata! O wilku mowa! <laughs> Haha! Zapata, Morata, kurwa. Najlepsze karty dwie. Jest walkout, Anglia, PO, jest to Alexander Arnold, PogChamp. Kurde, ten rule breaker.
22, 23 koła.
Nie no, to jest bez idzie. Ten rule breaker jego był dużo lepszy. On chyba 90 tempa miał ponad, a tutaj razem z zwykłą ma 79.
No tak. 180 koła.
No, więc tego, więc not worth granie go gdziekolwiek. Ale to SBC przygarnę jak najbardziej. I uwaga, chyba kolejny, jest kolejny walkout. Portugalia, Esio, i będzie to Ruben Dias.
Bruno Fernandes. A, jednak Ruben.
Ruben Dias, dobra, zajebiście, dwa pod rząd chyba, świetny. Oho, chyba coś mamy, wybuch od razu, Brazylijczyk! SO, i to będzie, moi drodzy, drużyna tygodnia, Felipe, 70, 86. Czy to oddaje, Bartek, ekspercie?
Nie mam pojęcia.
Już sprawdzimy. Kurwa, 25 koła. A już myślałem, nie? Jak zacząłem Brazylię i tego informa, już myślałem. Zostały trzy ostatnie paczki. Chyba z 40 albo 305, które zostały otwarte. To jest znak, no to jest tym bardziej znak, że za chwilę Argentyna, gówniana karta z Argentyny, widzowie. To za chwilę będzie Inform Leo Messiego. Oj, to będzie Inform Leo Messiego. Oj, tak, tak, będziemy bogaci, widzowie.
Będziemy bogaci. Ale zanim to, druga, przedostatnia paczka, którą otworzymy. W tym momencie jest coś, jest coś, jest walkout. Hiszpania, SP, jest to Thiago. <laughs> 14 koła, oj tak, tak. I ostatnia paczka. Czy będzie to lepszy walkout od Thiago? Tego to jest najgorszy możliwy walkout chyba. Nie będzie niestety, gówno. To oznacza tylko jedno, widzowie. Następne paczki będą dużo lepsze. Uwaga. O, jest coś, jest coś, jest coś, ale jest to... O, jest ważne teraz... No ta kurwa bita drugi raz pod rząd! Ale bullshit w tym momencie się dzieje. Uwaga, kolejna skrzynka, a w niej gówno. I po dźwięku idzie wyczuć, co się dropło. Uwaga, kolejna paczka. O, jest coś, patrz teraz. Widziałeś? Nie wiem. SP Thiago.
No to jak?
Nie. Marcos Llorente.
Marco Llorente.
Jakbym był osobą, która kupuje, powiedzmy, nie wiem, FIFA Points za dwie dychy i za dwie dychy dostajesz akurat na taką jedną paczkę i mówisz sobie, o, otworzę sobie tą paczkę i zajebiście i dostajesz takie gówno, to mi było turbo przykro, nie? Wydajesz 50 zł i dostajesz, kurwa, Stefanowicia. O, jest coś grubego chyba, jest, tak, tak, tak! Anglia! SO!
Harry Kane, nie, Mings.
Drugi raz już, no co jest? <laughs> Martinez. No dzień dobry! O, jest coś. Jest tu Robertson. Witamy, witamy. Limit społeczności tu jest. Dobra, kurwa, otwieram to jak najszybciej. To jest za 100 koła.
No już za późno.
Czemu za późno?
No otworzysz z dwie paczki.
No nie gadaj, że nie ma walkoutu jeszcze na jednej. 2000 Japońców za Ibrahimowicza, no kurwa, pojebało kogoś? Co tu jeszcze jest? Coś musi tu być. On dużo 8 trójek. No trochę syf, bym powiedział. Duży syf. Dużo pieniędzy, ale duży syf. Kurwa! Jakbym wcześniej zobaczył, że jest limit społeczności. Pierdolę, otwieram ile wlezie. Uwaga! No kurwa, gówno! Wydrop coś, proszę! Ja pierdolę! Jest! Jest jeszcze jedna! I chuj! Jest! Poszło! <laughs> O, jest coś, jest coś! Oj! Oj, co to masz transfer, uwaga? Napastnik! Jimenez! O kurwa, dobra, chyba się zwróciło. 84 tempa. On może być dobry, co? Tutaj pasalić jeszcze jakiś. Nie ma co się śpieszyć, bo i tak nie zdążymy. Tutaj dużo kart SBC. Ja dupce, fajnie, fajnie. No i się skończyły.
Może być.
Dobra, mam jeszcze 12 tych. Nic do składu, stary, jeszcze, a wydałem już w chuj siana. Znaczy w chuj paczek otworzyłem. No chyba z 5...
No wiem, bo tam jednej paczki było 30 sztuk chyba.
No z 50 chyba otworzyłem, stary.
O, jest coś w końcu, uwaga. Nie, nie będzie to Anglia.
No, Walker.
Trent.
A, Arnold.
Nie, nie Walker, ale
Ale go już mam, dzisiaj już mi dropnął. <laughs> Haha, zajebiście. A więc, moi drodzy, jak zwykle nie nagrał mi się dźwięk, dlatego muszę dogrywać dźwięk z postprodukcji. Tutaj właśnie widzicie, jak wrąbałem, zagrałem sobie jeden mecz i wrąbałem pierwszą bramkę. Myślałem, że ja jestem najlepszy i że pokażę mu dominację genetyczną. Niestety przeciwnik, jak możecie tutaj właśnie zobaczyć, okazał się dużo lepszy i na przykład w tym momencie wrąbał mi taką bramkę, no po której poczułem się zdominowany, poczułem się po prostu gorszy. Następnie pokazywał mi nieustannie, że jest po prostu lepszy. Zobaczcie w tym momencie, jak ogromnie, jak totalne dziecko wyszedł sam na sam, strzelił bramkę i w tym momencie było 1-2. Generalnie oszczędziłem wam widoków, ponieważ mecz skończył się wynikiem 1-5 dla niego, więc jedyne, co mogłem zrobić, to kliknąć najlepszy i ulubiony przycisk każdego wiwacza, czyli poddaj się. A więc okej, widzowie, tak minęły mi pierwsze 2,5 godziny eventu Black Friday pierwsze. Jak coś, dzielę to na odcinki, ponieważ tam się potem takie rzeczy działy. Nie będę wam spoilerował, ale mogę wam rzucić spoiler, że na jutrzejszym filmie, czyli to będzie godzina od 16, nie, od 17 do 19, robiłem sobie Roberto Carlosa, także jutro będzie grubo, jutro będą bardzo fajne dropy, także bądźcie koniecznie jutro przed odbiornikami. Około 15 filmy plus minus latują troszeczkę wcześniej, troszeczkę później czasami, ale gdzieś tak w tych rejonach. No i subskrybujcie kanał, jak wam się podobało, i zostawiacie łapki w górę, jeżeli doceniacie to, co robię, i doceniacie to daily, bo mi się mega super to nagrywa. No i co, widzimy się jutro, trzymajcie się i na...